Manipulant to oprawca działający w białych rękawiczkach. Manipulacja to nie tylko sprytne zagrania słowne, czy też subtelne sterowanie emocjami. To forma przemocy. Niewidzialna, podstępna i wyniszczająca. Manipulant nie krzyczy, nie podnosi ręki. On zaszczepia wątpliwości. Podcina skrzydła, ale tak, żebyś myślał, że to wiatr. Wmawia ci, że to ty przesadzasz, że jesteś przewrażliwiony albo że źle pamiętasz. Każde twoje uczucie kwestionuje, aż przestajesz ufać samemu sobie. To nie jest niewinna gra. To narzędzie kontroli. Z każdym słowem nie przesadzaj, nie histeryzuj. Przecież ja chcę dobrze. Odbiera ci w ten sposób kawałek twojej pewności siebie. Nie daj sobie wmówić, że to jest normalne. To jest przemoc, tylko bez śladów na skórze. Ale one są w głowie, w sercu i w duszy. Znasz to uczucie? Nie ignoruj tego. Każda przemoc zaczyna się tam, gdzie dajemy jej ciche przyzwolenie.